Cześć, chciałem wam powiedzieć trochę rzeczy o aktualizacji w Brawl Stars. Po pierwsze, będzie dodany karnet bojowy, już wam to wyświetlam. Więc to jest karnet bojowy, mogę jeszcze to znaleźć dla was o aktualizacji. Będę na razie dwa rzeczy wam powiem. I... Oj, nie powiesz obraz. I możecie sobie go kupić. Czy on jest za mm, gemy? Tego jeszcze nie wiem. Może być za pieniądze, za... Ja bym za niego dał dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści złotych albo mm, sto siedemdziesiąt gemów mogłoby kosztować. Mm. I dobra, więc można sobie taki kupić. Yy, trzeci, yy, druga rzecz będzie już o gemikach. Otóż to, poczekajcie. Otóż to gemiki mm, będą, nie będą wam wypadać z skrzynek w update'cie, więc sobie zbierajcie skrzynki szybko, otwierajcie, bo już nie będzie skrzynek i nie skrzynek, tylko gemików ze skrzynek, to otwierajcie, bo mm, chyba i poczekajcie, nie zwracajcie, yy, free działa, po prostu ten za darmo, już nie będzie za darmo. Tak o. Trzecia rzecz, nie wiem czy znajdę. I będą naklejeczki w czacie. Jak piszecie ze znajomymi, możecie sobie taką naklejeczkę yy, wyświetlić. Ja chętnie bym ją kupił, bo będzie chyba do kupienia. Z czego dobrze pamiętam. Ja bym za te naklejeczki mógłbym dać na przykład za hmm, Leona bym dał hmm, dwa tysiące pięćset star pointsów lub pięćset. Hmm. Za ile będzie?
Mm, dobra. Ja jeszcze troszkę poczytam o update'cie nowym, bo wiem, że będzie bardzo dużo rzeczy nowych. A, i czy jeszcze będzie jakieś coś zmieniane? Um, chciałam wam powiedzieć to, że mm, że no, co ja gadam? Że kurde, nie mogę powiedzieć, bo cały czas wiadomości dostaję. Muszę to wycinać. Że i zapomniałem. A, że mapy nie będą usuwane, gorąca strefa zostaje. Tak, zostaje chyba. Mm, dobra, to będą takie gdzieś naklejki. Chyba to są te. Nie wiem. Dobra. Jezus Maria, po co ktoś takie coś robi? Z napisami. Co tu pisze, czyli mm, na przykład Szelinita, Cold Bull, Jesse, Brock Dynamike, bo nie przyjechać mi wiadomości, El Primo, Barley, Poco, Ry... Rys... Czemu Rykoszet? Dobra. Daryl. Mm, czekaj. Penny, Piper, Pam, Frank, Mortis, Tara, Spike, Crow, Leon. Mm. I tak, to są... To na bank będą te. To już wiecie, że będą takie. Eluwina.